Największe państwo świata po Rosji i Kanadzie, niezwykła kuchnia ciesząca się popularnością na całym świecie, język trudny i piękny zarazem, z hieroglifami będącymi sami w sobie dziełem sztuki. Konfucjusz, jego filozofia, herbata, Xiang, domino, jedwab, papier, druk, fajerwerki, latawce, akupunktura, tai chi, czyli czas na Chiny. A w Chinach tych był i o nim, i o Chinach, i nie tylko o Chinach opowie nam pan Miłosz Kamil Manasterski z Warszawy.
Pretekstem również do naszego spotkania jest to, że ukazały się dwie książki poetyckie pod tym samym tytułem zresztą, Złote i czerwone, moja i Zbigniewa Milewskiego. I to nie jest przechwałka, bo moim zdaniem przechwałka jest wtedy, kiedy mówimy, że jesteśmy najmądrzejsi, najsilniejsi, najpiękniejsi i tak dalej. To jest fakt po prostu. To jest pierwsza w historii publikacja poetycka, a wydaje mi się, że w ogóle publikacja, ale tu nie jestem pewny. Pierwsza w historii publikacja poetycka, która ma premierowe wydanie w dwóch naszych językach, czyli w języku polskim i w języku mandaryńskim.
如果我是河流，我要感谢你，春天，是你给我破冰的勇气，让我拥有奔流的心。
Teraz udamy się, przekroczymy te 6000, właściwie prawie 7000 kilometrów, również za pośrednictwem muzyki. To jest taki utwór, który jak pigułka w ciągu 3 minut pokazuje całe Chiny i właściwie wszystkie wątki, o których później będziemy rozmawiać, tam się pojawią.
我是荒原，我要感谢你，春天，是你给我春予的爱恋，让我展开嫩绿的叶片。
Sądziłem, że w ogóle Chińczycy są narodem przepracowanym, zmęczonym. Ludzie w Chinach po prostu są pewnie niezadowoleni z życia. Tymczasem te uśmiechy, oczywiście tutaj nagrane dla potrzeb tego klipu, te uśmiechy tam są na ulicach, w sklepach i to do pewnego stopnia niezależnie od statusu materialnego, od tego, czy mamy do czynienia z prezesem ważnej organizacji, czy jest to może prosty Chińczyk, który po prostu obsługuje na lotnisku transport bagaży. Chińczycy rzeczywiście, tak przynajmniej sprawiają wrażenie ludzi, którzy potrafią się cieszyć z tego, co mają. I to by nam się chyba w Polsce bardzo przydało, myślę również, takie poczucie satysfakcji z tego, co robimy i z tego, co mamy.
我是岁月，我要感谢你春天，我要感谢你春天，是你让我不再孤单，让千年的梦变得温暖。
Wynalazki, to też już było mówione, niektóre z nich to papier, proch i fajerwerki. Oczywiście ryż, który jest dla nas, my go może tak bardzo nie potrzebujemy, bo my go też nie uprawiamy, ale ryż karmi całą Azję.
如果我是乡村，我要感谢你春天，是你给我春色满园，老人和孩子都露出笑脸。
No i właśnie nie będziemy dzisiaj jedli ryżu, będziemy jedli orzeszki. Orzeszki też najczęściej na naszych stołach, te orzeszki, które się pojawiają, z reguły są orzeszkami chińskimi. Więc tak, to jest lewa pałeczka, to jest prawa. Nie można się pomylić. Nie, oczywiście nie ma żadnego znaczenia, ale ma znaczenie, w której ręce trzymamy pałeczki. Pałeczki zawsze trzymamy w prawej ręce. Nawet
我是城市，我要感谢你春天，我要感谢你春天，是你给我春天的大路，让我可以走到永远。
Nie spytałem, czy któryś z mistrzów kaligrafii wkładał pędzelek w lewą dłoń. Pałeczki trzymam mocno w prawej. Nawet węgorz mi nie ucieknie. Kelnerka chce mi dać nóż i widelec. Wolałbym raczej kartkę i długopis, by wolną ręką pisać wiersze.
感谢春天，哦，感谢春天，春风里，我们诉说心愿。感谢春天，哦，感谢春天，春天让未来和我们相连。